Witajcie. Dzisiaj powiemy sobie o następnej tajemnicy Tai Chi, czy ogólnie zasadzie Tai Chi, a będzie to połączenie ciała. W klasykach Tai Chi napisane jest, że jeżeli jedna część się porusza, wszystkie inne części są w ruchu. Jeżeli jedna część się zatrzyma, wszystko tak naprawdę zostaje zatrzymane. Do czego to się odnosi? Ogólnie w Tai Chi powinniśmy dojść do takiego stanu, gdzie wszystkie nasze części ciała są ze sobą połączone. Także nie ma takiego momentu, gdzie poruszymy jedną częścią ciała, a reszta gdzieś tam jest nieruchoma, albo poruszymy na przykład samą dłonią, a po prostu nie czujemy połączenia z dalszą częścią ciała. Co to jest ta jedna część, która się porusza? Tą jedną częścią, która się porusza, jest nasz tantien. Dlatego, że dążymy do tego, aby ruch w tai chi wychodził z talii, a bardziej mówiąc szczegółowo, wychodził właśnie z tantien. Czyli jeżeli ruch wyprowadzamy z brzucha, wyprowadzamy z naszego centrum energetycznego, to wówczas reszta ciała powinna za tym ruchem podążyć. Tak i nogi, jak i ręce. To, co często się zauważa, szczególnie na etapach początkujących, ale też nawet po kilku latach ćwiczeń, to jest to, że poruszamy w tai chi się w taki sposób, gdzie te ręce na przykład jeszcze operujemy rękami w taki sposób, jakby one odgrywały jakąś taką ważną, pierwszorzędną rolę. Czyli przypisujemy rękom ruch na przykład pchania, ponieważ wiemy, że chcemy popchnąć, umysł jest połączony z rękami i wtedy faktycznie pchamy. Robimy jakiś tam inny ruch i rękami staramy się dopracować tą wyuczoną naszą jakąś tam pozycję. To nie jest celem tai chi, to jest tylko jakiś tam efekt początkowy po to, żeby zapamiętać ruchy. Celem tai chi jest wyrobienie w sobie ruchu stąd. Jeżeli wyrabiamy sobie ruch z tantien, wówczas wystarczy niewielkie poruszenie, aby reszta ciała również zaczęła funkcjonować. Powiem odnośnie samego ruchu tantien na innym odcinku. Tutaj skupię się bardziej na ruchu takim już zewnętrznym, który wynika właśnie z tego elementu. A odnośnie ruchu tantien jeszcze trzeba poruszyć temat, w jaki sposób wyprowadzać ruch tak naprawdę rąk, żeby nie każdy ruch kończył się na przykład na jednym poziomie, tylko mamy ruch góra, dół i tak dalej.
I to wszystko zależy od tantien. Jeżeli chodzi o połączenie, musimy dojść do takiego stanu, aby stawy były ze sobą połączone i aby reagowały zawsze jeden za drugim. Nie ma takiego czegoś, gdzie na przykład poruszamy ręką w taki sposób. Wiadomo, że to jest ruch sztywny, ale mimo wszystko, że o tym wiemy, czasami w tai chi poruszamy się właśnie w taki sposób, powiedzmy tak, gdzie ręce są sztywno połączone z tułowiem. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. Tak? Poruszamy ręką w taki sposób, aby ciało, skręcając się, poruszało również ręką w bok. My tutaj musimy stworzyć połączenie na zasadzie takiego luźnego łańcuszka. Czyli jeżeli jeden staw jest tu, drugi staw jest tu i trzeci jest tu, to nie na tej zasadzie. Tak samo jeżeli tułów jest tu, a ręka jest tu, to też nie na tej zasadzie takiego sztywnego ruchu. Zobaczcie, że to też wygląda fajnie. Też widziałem masę takich filmów, gdzie jest taki ruch i to ludziom wydaje się, że to jest tai chi. Chodzi nam o to, aby połączyć to w taki sposób, aby ramię wyprowadzało ruch łokcia, z kolei ruch łokcia wyprowadzał ruch nadgarstka, na przykładzie ręki. Więc jeżeli poruszam ramieniem, to zobaczcie, że wyprowadziłem ruch łokcia, ale nadgarstek jeszcze nie zareagował. On będzie działał z opóźnieniem. W taki sposób. Jeżeli wykonuję ruch z kolei tutaj ramienia, to tak samo ramię w górę czy w dół powoduje ruch ręki. Ramię do góry powoduje ruch łokcia, powoduje ruch nadgarstka. Ramię w dół powoduje ruch łokcia, powoduje ruch nadgarstka. I w efekcie końcowym uzyskujemy takie połączenie. Ale nie ma ono nic wspólnego z tym, że ja chcę zrobić ruch ręką. Ja robię tu ruch. Oczywiście on wychodzi z tantien, ale dzisiaj omawiamy sobie stronę zewnętrzną. Tutaj wykonuję ruch i on daje początek ruchowi dalszej części ciała. Jeżeli zmniejszę ruch w ramieniu, to wtedy zobaczcie, że ruch ręki reaguje właśnie na to samo. Jeżeli znowu zwiększę ten ruch, to tak samo będzie on reagował, ręka będzie reagowała w taki sam sposób. Jeżeli powoli będę podciągał ramię, tak samo powoli będzie podciągana ręka. Jeżeli powoli będę ściągał ramię, tak samo ręka powoli będzie się poruszała w dół. Jeżeli przyspieszę, no to już automatycznie ręka też będzie falowała w ten sam sposób. Jeżeli przyspieszę i zmniejszę częstotliwość ruchu w górę i w dół, no to mamy ruch taki właśnie wężowaty. W każdym bądź razie jest to połączenie każdego stawu, każdego mięśnia, każdego tutaj naszej ręki. I teraz my również oczywiście odnosimy to do tantien. Kolejność poruszania też będziemy omawiać w innym odcinku, bo to jest też temat taki na osobny odcinek po prostu. Tutaj chciałem jeszcze zaznaczyć, że niektórym praktykantom tai chi, a nawet bardziej osobom, które nie ćwiczą tai chi, tai chi wydaje się taką sztuką miękką, gdzie wszyscy ćwiczą, są tacy zrelaksowani, płyną w tej formie i tak dalej. Ale musicie sobie wziąć pod uwagę to, że tai chi wpłynęło do nas częściowo razem z nurtem takiej filozofii miłości, można powiedzieć, gdzie tak naprawdę tai chi, oryginalne tai chi, to takie tai chi ćwiczone w Chinach, gdzieś tam w klasztorach, jest sztuką całościową, czyli mamy miękkość i twardość, mamy tą taką ustępliwość, mamy siłę. I teraz padnie pytanie, w jaki sposób ta miękkość tak naprawdę, poruszamy się miękko, jak ona może generować siłę, bo przecież nikt sobie nie wyobraża na przykład uderzenia, żeby kogoś tak uderzyć, tak? Bo no co sobie pomyśli ten nasz przeciwnik na przykład. Chodzi o to, że połączenie stawów działa tak jak na przykład uderzenie biczem. Czyli zobaczcie, że bicz jest miękki, ale potrafi dotkliwie zranić. Tak samo my, poruszając się tutaj razem z ruchem właśnie ciała wywodzącego się z tantien, te ruchy, ok, są miękkie, ale tutaj ruch yang jest aktywny, mimo tego, że używamy tej miękkości. Zobaczcie, jak to wygląda może, bo tutaj oczywiście ćwiczymy sobie w wolnym tempie, więc takiego czegoś może nie być widać, ale ćwiczenie powoli daje nam właśnie możliwość nauczenia się połączenia tych wszystkich części ciała. Każdy ruch to jest jedność. Jeżeli zatrzymam ruch tantien, to automatycznie ręce mi się zatrzymują. Jeżeli poruszę ruchem tantien, to od razu zaczynam działać właśnie w taki sposób, gdzie ciało porusza się. Tak? I dochodzimy do momentu tego właśnie później szybkiego ruchu, tego wyzwalania tej miękkości do ruchu tak zwanej stali owiniętej w bawełnę, czyli ciało jest miękkie, ale tak naprawdę w środku mamy taką mocną strukturę. Zobaczcie. Więc ten szybki ruch wcale nie oznacza miękkości, tylko można faktycznie mocno komuś, oczywiście już w takim naprawdę ostatecznym momencie zrobić, po prostu się obronić i wykorzystać tą miękkość. Miękkość potrzebna jest nam również to połączenie do tego, aby wpuszczać na siebie tą siłę taką aktywną. Czyli jeżeli powiedzmy mamy siłę zewnętrzną przeciwnika, który chce nam zrobić krzywdę, to nie działamy siła przeciwko sile, bo wiadomo, że wygra ten, kto ma silne mięśnie, tylko w miękkości wpuszczamy tą siłę w pustkę, powiedzmy z przechwyceniem ręki, ale później następuje oddanie tej energii, którą wciągnęliśmy, więc najpierw ją wciągamy, a później wyrzucamy z powrotem w stronę przeciwnika. I na koniec jeszcze jedna rzecz. Dlaczego połączenie jest ważne pod kątem zdrowotnym? Jak wiadomo, no jest napisane też w klasykach, że jeżeli ciało jest miękkie, to te tak zwane bramy, czyli stawy są takimi też bramami dla energii, są otwarte. Jeżeli się spinamy i zamykamy te bramy, to energia wtedy ma też gorszą możliwość przepływu do kończyn czy do ziemi przez właśnie kończyny, na przykład przez nogi. Więc po pierwsze musi być miękko, po to, aby ta energia mogła swobodnie z tantien dopłynąć też do dłoni. Po drugie, miękkość daje nam większe możliwości wykonywania wszelkich ruchów skrętnych, wszelkich ruchów, które właśnie wykorzystujemy w tai chi. Po co są ruchy skrętne? Wiadomo, to jest też produkcja energii, skręcanie mięśni rozluźnia je i te skręty też powodują to, że energia jest w stanie przeniknąć w głąb, również do szpiku kości i dzięki temu nasze ciało jest o wiele bardziej wzmocnione, więc mamy tą stal w środku wówczas, mocne kości, a na zewnątrz jest ta miękkość, którą właśnie wypracowujemy przez połączenie wszystkich stawów. Więc dla zdrowia musi być ta miękkość, musi być ta delikatność, po to, aby właśnie wypracować sobie ten stan tego zdrowia, tak?
Jeżeli poruszamy stawami w każdym ruchu, to te stawy pracują. Więc gdybyśmy, powiedzmy, robili sobie takie ćwiczenie, na przykład ramion, to jest takie znane nasze europejskie ćwiczenie, to tak naprawdę w tai chi robimy dokładnie to samo, tylko że robimy to w różnych wariantach. Tak, nie poruszamy tylko góra-dół, ale też poruszamy tu na zewnątrz, poruszamy w dół w taki sposób, przesuwamy do przodu, przesuwamy do tyłu i ręka wtedy właśnie reaguje w taki sam sposób na ten ruch. Robimy to przez chwilę, wiele, wiele, wiele razy podczas formy i dlatego nie zauważamy tego, że coś takiego robimy właściwie, ale na przykład wykonując długą formę, zobaczcie, ile razy tak naprawdę samo ramię wykonuje ruchów skrętnych, ruchów takich rozluźniających, ile razy łokieć, ile razy nadgarstek, ile razy skrętów ciała, ile razy całe ciało wykonuje ruchy takie właśnie skrętne. Więc zobaczycie wtedy, że jakby zobaczycie ten obraz, jak jakby całościowo podczas formy, ile razy ciało tak naprawdę wykonuje tych ruchów. Więc dzięki temu, nie zauważając tego, że robimy coś efektywnego, te efekty się pojawiają i dopiero zauważamy je właściwie później. Dlatego miękkość, miękkość i jeszcze raz miękkość, jak powtarzał cały czas Yang Chengfu, z miękkości rodzi się twardość, więc jeżeli chcemy nauczyć się tej strony również twardej, a inaczej mówiąc pod kątem zdrowotnym, jeżeli chcemy mieć mocne ciało i zdrowe ciało do końca życia, to właśnie powinniśmy pójść w stronę miękkości. Im więcej miękkości, tym więcej wyciągniemy tego stanu, tej takiej efektywnej żwawości, takiego ducha, gdzie też umysł i ciało będzie funkcjonowało cały czas prawidłowo, a choroby będą po prostu gdzieś tam z boku, dopóki, wiadomo, nie skończy nam się energia. I życzę Wam tego, żeby Wam się nie skończyła jak najszybciej, bo wtedy możemy czerpać wiele radości z naszego życia.